Poniedziałek, dwudziestego drugiego października, rozpoczynamy informacje.
Produkty gotowe do sprzedaży.
Policjanci na tropie konopi.
W drewnianej stodole, która znajdowała się zaraz obok plantacji, policjanci znaleźli trzydzieści osiem drzewek.
Zakład lakierniczy podzielił mieszkańców.
Nawet jest nieraz taki czas, że dziecko nie może wyjść na pole, bo tak tutaj śmierdzi.
To jest jakaś zemsta za, nie wiem, za... Trudno określić, za co to jest.
Mszańska gmina może stracić działkę.
Wydzierżawiający te działki nie prowadzą tam żadnej inwestycji.
Limanowscy policjanci zlikwidowali nielegalną plantację konopi indyjskich. Czarnorynkowa wartość narkotyku szacowana jest na około sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, mówi Stanisław Piegza, rzecznik limanowskich policjantów.
dwunastego października około godziny dziewiętnastej wokół zabudowań zaczął kręcić się młody mężczyzna, który, jak się później okazało, był dwudziestodziewięciolatkiem. Został on zatrzymany i osadzony. Następnego dnia, trzynastego października, w godzinach południowych wokół zabudowań pojawił się kolejny mężczyzna, również dwudziestodziewięciolatek. Policjanci go tam zatrzymali na miejscu, doprowadzili do Komendy Powiatowej Policji Limanowej i tutaj został osadzony.
Czy policjanci odkryli tylko i wyłącznie plantację konopi, czy już były półprodukty gotowe do sprzedaży?
W drewnianej stodole, która znajdowała się zaraz obok plantacji, policjanci znaleźli trzydzieści osiem drzewek. Już one były w takim stanie, którym nadawało się do przetwarzania na susz roślinny.
Zakład lakierniczy podzielił mieszkańców Kaniny. Sąsiedzi Stanisława Gancarczyka, który chce uruchomić zakład, twierdzą, że będzie on zagrożeniem dla zdrowia.
Po co to przywozi tutaj? Tak, żeby sobie postało?
Wymieniali, zamieniali te samochody tutaj pod naczepy.
No, nawet żeśmy nie wiedzieli, który samochód jest zamieniony, bo zawsze były czerwone.
Bo, i nocami.
Stanisław Gancarczyk od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku prowadzi zakład mechaniki pojazdowej w Kaninie. Naprawia, wykonuje tak zwaną blacharkę i maluje samochody. Przez kilkanaście lat pracę prowadził bez jakichkolwiek pozwoleń w tym oto budynku. Ale pomieszczenia, w których te prace, jak sam mówi, od czasu do czasu wykonywał, nie mogły być tam prowadzone, bo nie miał stosownych pozwoleń na wykonywanie tego typu działalności gospodarczej.
Z momentu bo, bo protestów, którzy jak sąsiedzi wnieśli protesty, zaczęli protestować, to już nie prowadziłem tutaj działalności. Nie prowadzę, nie?
Nie wiedział, że na tego typu prace, które wykonuje, musi mieć stosowne pozwolenia.
To jest jakaś zemsta za, nie wiem, za... Trudno określić, za co to jest zrobione.
Dwa lata temu postanowił ten stan rzeczy uregulować. Zwrócił się do Urzędu Gminy w Limanowej o wydanie stosownych pozwoleń.
Ja po prostu chcę to zrobić zgodnie z prawem i wniosłem odpowiednie dokumenty, uwarunkowania środowiskowe.
Wtedy też zaczęli protestować jego sąsiedzi, którzy skarżyli się na wykonywane całymi dniami prace.
Urzędników oszukuje, przyjedzie policja, no to na płocie do bramy dopuści, dziękuję i tyle.
I, i tego. Nie chcę, nie chcę ich wpuścić do środka, co tam robi. Żaluzje wyzasłaniane są w tym, w budynku. Budynek jest nielegalny i wszystko urzędnicy przytakują na to.
Jak, mo- jak możemy tutaj żyć, jak możemy dalej istnieć? Przecież nam całkowicie psychika siądzie tutaj, bo, bo słysząc takie huki, gwizdy, cięcia, szlifowania, malowania, to przecież ja nie mam prawa tutaj, gdzie mieszkam, żebym przyszła z pracy i spokojnie wypoczęła.
Cały materiał możecie Państwo obejrzeć na naszej stronie internetowej. Gmina Mszana Dolna może stracić dwudziestopięcioarową działkę na rzecz jednego z mieszkańców Mszany Górnej. Działka ta znajduje się przy drodze wojewódzkiej dziewięćset sześćdziesiąt osiem.
Droga wojewódzka dziewięćset sześćdziesiąt osiem to przy niej znajduje się działka o powierzchni ponad sześć i pół hektara. Jej właścicielem od dwa tysiące piątego roku jest gmina Mszana Dolna. Wcześniej działka ta należała do starostwa powiatowego w Limanowej. Choć mszańska gmina ma wobec tego rozległego terenu bardzo ambitne plany, to nie wiadomo, czy one się ziszczą. W przyszłości miałby tu powstać stadion lekkoatletyczny z prawdziwego zdarzenia. Ale czy powstanie, nie wiadomo. Na to pierwsze muszą włodarze mszańskiej gminy znaleźć pieniądze, po drugie muszą z części tego terenu usunąć dotychczasowych dzierżawców, a to jak się okazuje nie jest wcale takie proste.
Wydzierżawiający te działki nie prowadzą tam żadnej inwestycji, są to tylko pod składowanie kruszywa.
W dwa tysiące jedenastym roku wójt Mszany Dolnej Bolesław Żaba podpisał umowę z pięcioma właścicielami firm, które chciały w części tego ogromnego placu sprzedawać węgiel, piasek i inne materiały budowlane.
Myśmy po prostu zalegalizowali użytkowanie tych gruntów zlokalizowanych powyżej boiska Witów w Mszanie Górnej, dlatego że te działki no jakby no nie przynosiły żadnego dochodu.
Wójt umowę podpisał, ale nie z wszystkimi najemcami, bo jeden z nich postanowił wystąpić do sądu z wnioskiem o stwierdzenie zasiedzenia własności.
Z tym panem umowa dzierżawy nie została podpisana, nie wiem dlaczego i na jakich zasadach.
My też pytaliśmy wójta Mszany Dolnej, dlaczego umowa z tą osobą nie została zawarta. Tego też nie wie pytany przez nas Michał Mysza, sołtys Mszany Górnej.
Nigdy ten pan nie był właścicielem tej działki. Z dokumentów wszystko wynika, że to były grunty L Z G W, a później Skarbu Państwa, które zostały przekazane Urzędowi Gminy w formie darowizny w dwa tysiące piątym roku. I roszczenia tego pana są moim zdaniem wynikające z dokumentów bezpodstawne.
Być może są równi i równiejsi. Sołtys Mszany Górnej zna sprawę od podszewki, jest nawet świadkiem w dziwnym dla niego postępowaniu sądowym.
Zwróciłem się do pana przewodniczącego w dniu szóstego września z pismem o skierowanie przedmiotowej sprawy do komisji rewizyjnej celem zbadania zasie- zasadności zasiedzenia gruntów, jak i umowy, podpisanej umowy dzierżawy.
Teraz najemca, który na pięciu arach prowadził działalność gospodarczą do dwa tysiące piątego roku, domaga się od sądu prawa zasiedzenia do powierzchni dwudziestu pięciu arów. Mieszkańcy, którzy o tej sprawie nas powiadomili, nie chcieli się do kamery wypowiadać, bo są sąsiadami wspomnianej osoby. Nieoficjalnie mówi się, że wspomniany najemca ma bliskie powiązania z urzędnikami gminy Mszana Dolna, stąd też ich opieszałość w tej sprawie, jak i również nie do końca zrozumiałe zachowanie włodarzy gminy. Co prawda jest już po sezonie, ale na starcie zawodów stawili się ci, którzy wcale nie byli tłem kończących się motocrossowych zmagań. Słoneczna pogoda, miła atmosfera i to, co w tym sporcie jest najważniejsze, chęć i zapał oraz adrenalina zarówno dla samych zawodników, jak i kibiców, którzy przyszli na tor motocrossowy w Kamienicy z różnych pobudek.
Kolega startuje w zawodach.
Mój facet jeździ na motorze, więc musi mi się podobać.
Zawodnicy rywalizowali w kilku klasach. W kategorii junior klasą dla siebie był Kamil Szuta. Klasyfikację M X jeden wygrał Michał Marmuszewski. Stawkę w M X dwa ustawił Łukasz Papik. Zawody w Kamienicy były również dobrą okazją do podsumowania mijającego sezonu.
Sezon te, tegoroczny był udany dzięki między innymi Danielowi Moćko, Jarosławowi Guzikowi i Żytkowiczowi, gdyż stanęli na podium w najlepszych y, tego typu zawodach.
Choć to impreza bardziej o charakterze integracyjnym i mająca na celu propagowanie skądinąd tego bardzo popularnego sportu, to wydaje się być również świetną okazją do promowania regionu.
Tor bardzo dobrze przygotowany, atmosfera bardzo miła. No, szkoda, że nie ma paru mocniejszych zawodników, bo konkurencja jest trochę słaba.
Wszystkie tego typu im, im, imprezy bardzo mi się podobają, bo to jest, to ma na celu tylko i wyłącznie promowanie naszego sportu i, i jest dobre dla nas tak naprawdę, bo dużo szersza publiczność widzi, widzi po prostu nas, nasze wysiłki, no i daje nam szansę pozyskania sponsorów i dalszą jazdę, dalszy rozwój.
Inicjatywa młodych ludzi z klubu M K S Gorce w Kamienicy na pewno zasługuje na uwagę. Okazuje się, że za niewielkie pieniądze i przy własnej inicjatywie oraz pracy można zrobić fajną imprezę, która, jak pokazują tegoroczne zawody, na trwałe ma okazję wpisać się w kalendarz imprez sportu motocrossowych.
Bardzo fajnie przygotowany tor, jedzie mi się bardzo dobrze. Ukończyłem pierwszy bieg na pierwszym miejscu. No. Mam nadzieję, że w drugim biegu będzie to samo.
Były dyplomy, nagrody książkowe i najważniejsze – recytacja wierszy.
Ksiądz Józef Jamróz to jest taki nasz góralski ksiądz Popiełuszko.
W niedzielę w Mszanie Dolnej zakończył się dziesiąty konkurs poetycki imienia księdza Józefa Jamroza.
Powołaniem. Nie było cudu, nie stanąłeś przede mną, nie powiedziałeś: Panie, uszom mym słów, pójdź za mną. A jednak usłyszałeś Twój głos, o Panie, bo w sercu Twym radość i szczęście.
Nikt nie wie, co się w duszy Twej działo, gdy ziarnko Twego głosu Panu zakiełkowało.
Na scenie ci, którzy mogli dojechać i mieli najbliżej.
Czułeś oto obecność.
Uważam, że jest to wielka zachęta dla dzieci i młodzieży. Chciałabym też jakoś wpłynąć na to pozytywne wychowanie i dać każdemu taką iskrę jakiejś nadziei na to, że można coś robić, można tworzyć, można sięgać po lekturę.
Łącznie na konkurs nadesłano tysiąc pięćset utworów pisanych wierszem i prozą. Recytowali je młodzi i starsi.
Nie zastanawiam się zbytnio, kiedy i gdzie was spotkam.
Przysyłają świadectwa o księdzu patronie konkursu, ale również o innych kapłanach, też albo zamordowanych, albo takich, których cenili.
O wieczną światłość.
Tegoroczny konkurs odbywał się pod hasłem o autentyczną wiarę.
W godzinie.
Na następny magazyn zapraszam już za tydzień. Żegna się z Państwem Monika Antosz-Grodzicka.